Hejka kochani, jestem Karo, oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku będzie bardzo ciekawy odcinek, ponieważ będzie z Movie Star Planet otwieranie prezentów. A jakie to będą prezenty? Białe, tak. Mam nadzieję, że bardzo Wam się spodoba ten odcinek. W ogóle prezencik tutaj mamy, więc otwórzmy go. Ojeju, jeju. Wklikniemy sobie tutaj, bo tutaj jest jakiś prezencik. O, tu jest właśnie. No i co? Chyba zaczynamy. Mam taką nadzieję, że tak. Tutaj, jak wiecie, hejcie, zbieram grafki. Już chciałam powiedzieć, że prezenty, ale nieważne. No, mam nadzieję, że spodobał Wam się odcinek z Black Star Planet. Oddaję kryształki. Kryształy, ale nieważne. Lepiej tego nie mówić na głos. No, dlatego szukamy tutaj białych prezentów. W ogóle dziękuję wszystkim za tyle prezentów. O, biały. Stylowy Wilk 72. Dziękuję za prezent i co mi tu dałaś? Biały prezent, dziękuję. O, ubierzmy sobie tą bluzeczkę. No bo wiecie, <laughs> robimy lokal na biało. No zobaczcie, jak to się wygląda. Dziękuję Stylowy Wilk 72 za kolejny prezencik biały. I otwieranko będzie otworzone. O, jaka śliczna bluzeczka. To musimy sobie zmienić. O, jak to ślicznie wygląda. Dziękuję bardzo. Może jeszcze się spróbuję dodać, o ile nie mam limitu przyjaciół. Ale spróbujmy cię dodać. Coś się ścięło, dlatego przepraszam cię. O, jest. Aha, wiedziałam, że tak będzie. Serio? Dziękuję MSP, naprawdę. Dziękuję bardzo. Dobra. Amikax 1, dziękuję za prezencik. Przepiękne włoski w ogóle. Dziękuję za prezencik i pozdrawiam cię. Amikax 1, dziękuję. O, za piękną spódniczkę. Ubierzemy ją sobie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uwaga. Wow, ale fajnie wygląda. Wow, ale cudownie wygląda, dziękuję. Tutaj jeszcze Alma Ru. Dziękuję za prezencik. I pozdrawiam serdecznie cieplutko. Co mi dałaś? Luczek. O, jaka śliczna bluzeczka. Założymy ją sobie. No, jak ślicznie. Maja Fioletowa 1. Dziękuję za prezencik, gdzie pozdrawiam serdecznie cieplutko. O, dałaś mi tu, chyba to jest bransoletka, tak? Zgadza się? <laughs> Zgadza się.
Przepraszam za jakość, ale po prostu jakoś tak jest. Nie wiem dlaczego. Nie wiem. Ale nie wiem. Serio ścięły mi się prezenty? Naprawdę? O, tu jest właśnie. Super dziewczyna 45 31. Dziękuję za prezencik biały i otwieranko. Czemu mi się to nie otwiera? O. Uuu, dziękuję bardzo za taką piękną sukienkę. No widzicie, jak to pięknie wygląda? Tylko jeszcze ta spódniczkę widać. Ale ślicznie i tak. Trzy wykrzyknik Vanessa i 5 i 4 wykrzykniki. Dziękuję za prezencik Vanessa i cię oczywiście pozdrawiam. O, spódniczka, dziękuję, jaka prześliczna. Tylko szkoda, że nie widać, bo ta suknia zasłania, ale nieważne. Ale w ogóle dziękuję za wszystkie białe prezenciki, dziękuję za inne prezenty, bo naprawdę jestem w szoku. No i słuchajcie, chyba to koniec białych prezentów. Jeszcze raz sprawdzę i przejrzę to, żeby wiecie, nie było dramy. Że o Jezu, przecież ja też że ale przecież ja dałam biały prezent, a nie otworzyło się go na odcinku. Naprawdę jesteś beznadziejną youtuberką. Więc dlatego, żeby nie było dramy, to po prostu przejrzymy sobie te przepiękne prezenciki. Z chęcią je przejdę. Przejrzę. Przejrzę. Tutaj są czarny, jakiś niebieski, zielony, szary, różowy. Dobra. Nie ma na razie, nie ma żadnego już jednego prezenta, dlatego idziemy sobie na zakupki. Uwielbiam, uwielbiam zakupki na MSP. W ogóle tak dawno nie grałam w MSP. Skupiłam się bardziej na Blockstar Planet, bo prawie wbiłabym dzisiaj level 55, ale coś mi nie wyszło. Dobrze, może że wam jakąś ciekawą opowiem historyjkę, żeby wiecie. No ogólnie to bardzo wam też dziękuję za tyle subskrypcji. Po prostu jestem w szoku, że tyle mi po prostu, wiecie, to znaczy wy pewnie nie wiecie, ale no, ale tak, taka jestem po prostu szczęśliwa, bo od samego początku wiedziałam, że po prostu będzie nas coraz więcej i ja ani trochę jakby się nie poddawałam. To znaczy były takie raz no, momenty, przepraszam za jakość, Serio? To tyle? Jak ja mam z tego zrobić bardzo pięknego looka? Halo, MSP? Czemu wy się tak logujecie? W ogóle przepraszam was za to, bo MSP jak widać mnie nie lubi. Bo nie pozwoli nawet nagrać głupiego odcinka. Co i tak bardzo promuję tą MSP. Ale dobra, nieważne, no po prostu jakby bardzo się cieszę z tego, bo jestem taka, wiecie, troszkę zszokowana, że tak powiem. Ojeju. Tyle to ja nie wydam nigdy. Usunęłam? Uff. No tyle powiem, że po prostu ja jakby tak nie umiem robić looków, więc proszę mnie tam nie hejtować w komentarzach. Właśnie, bo ja jakby tak mam inny styl bardziej. No każdy, słuchajcie, ma inny styl, no. Gdybyśmy byli tacy sami, to po prostu świat by na tym ucierpiał, tak? Każdy ktoś ma talent, jest na przykład, nie wiem, jakąś piosenkarką, piosenkarzem, tancerką, tancerzem. Właśnie o to wchodzi w życiu, ale prześliczna torebka. Przepiękna. Mój look będzie wyglądał bardzo kawaii i pastelowo. No po prostu gir. Dobra, włoski już mam. Ale jakaś bluzeczka by się tu przydała. O, ta jest chyba mega. Tylko zmieniłabym na jakieś pastelowe kolory, ale to nie... Bo ja nie chcę, żeby był taki pastelowy look, ale też, żeby nie był taki różowy za bardzo. Żeby, wiecie, był taki troszkę delikatniejszy. O, i ten. No i widzicie, jak to prześlicznie wygląda. Chyba buty też mam, dlatego, wiecie, nie będę kupowała, bo bez sensu. No wiecie, o co mi chodzi, że bez sensu. Dobra, to chyba wszystko. Kurczę, nie mogę znaleźć włosów. Bardzo fajnych, bo są za diamenty, a ja mam 0 diamentów. Albo są dla VIP. Nie wiem, może te, ale wątpię. Wątpię, żeby wyszedł mi look z takich dziwnych włosów. Dlaczego jaki Blockstar? MSP nie dodają jakichś ładniejszych włosów? Powiedzcie mi, jak ja mam te... Co ja wknęłam? Dlaczego ja zostawiłam i jeszcze dodałam sobie dla VIP?
Halo, koszyk. Serio, nie gadajcie, że mi się teraz koszyk ściął. Halo, MSP. Może powinniście współpracować razem ze mną, bo nagrywam. Próbuję tu nagrywać odcinek. Udało się jakoś. A teraz sobie zmienimy włoski. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego. Nie, no usunęj mi bluzkę. Serio? Fajnie. Bym musiała zawrócić. Może te włoski, ale wątpię. Chociaż kto wie, może są ładne. Nie. Przepraszam. Co ja kupiłam? Spodnie, dobra, kupuję. Ale włosy nie mogę kupić. Może gdyby były bardziej takie pastelowe, to by może bym kupiła. Ale nie wiem. Coś mi się wydaje właśnie, że niby są spoko, ale tak powiedzmy czegoś mi w nich brakuje. O, przyszła Lilka do mnie, bo w ogóle jest godzina 22:11, bo to nagrywam przed. Więc no. Nie wiem. Hejka Lilka. Lila! Wyszła z mojego pokoju. A ja chciałam dać do klatki! Zaraz pokażę wam tą przepiękną Lilę. Dobra, słuchajcie, idziemy robić. Przecież ja mam włosy. Serio, ja mam włosy? Nie, no dlaczego ja wkliknęłam zakładkę VIP? Przepraszam za lagi. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że coś tego fajnego wyjdzie. Lila! Szukam teraz mojego kota. Ona nie wiem, gdzie poszła, słuchajcie. No słuchajcie, teraz jestem troszkę smutna, bo Lilka gdzieś polazła. Wiecie, i to był taki moment i ja po prostu myślałam, że ją jeszcze dam do klatki, ale będę musiała długo jeszcze czekać. Więc fajnie. Tutaj zrobimy przepięknego looka, jeszcze oczywiście go zapiszemy. Mam nadzieję, że będzie taki, wiecie, pastelowy, jak ja chciałam. Tutaj mamy torebeczkę. O, włoski. O, bluzeczkę nawet mamy, słuchajcie, no. Kapelusz może nie, ale miałam gdzieś takie fajne okularki.
Nie te. O, przyda się ta bransoletka też. Miałem takie fajne okulary i muszę je teraz znaleźć. To znaczy nie muszę, no ale wiecie, pasowałoby. O. No i teraz to profeska, jeszcze tylko buciki. No i jakoś będzie leciało. No ja, słuchajcie, teraz zrobiłam naprawdę. <laughs> Jak to wygląda świetnie. Odbierzemy sobie jeszcze tutaj fejmę. Dziękuję za tyle <laughs> za tyle grafów, aż 12 grafów, dziękuję. Jaki... A co to, a przepraszam bardzo, co to ma znaczenie, w której ja klasie jestem? O co ci chodzi? A poza tym ja już mówiłam na którymś kiedyś odcinku, że jestem w piątej klasie. Przecież ja mówiłam, nie oglądasz moich odcinków, to kim ty jesteś dla mnie? Przepraszam, poniosło mnie. Ale po prostu, no wiecie, no ja jestem w piątej klasie i po prostu jakby mówiłam to już na kiedyś na jednym odcinku i mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli. No co to za pytanie? Pytać youtuberkę, w której klasie jest. Serio? Naprawdę? Dobra, jeszcze tutaj napiszemy, że nagrywam, ale chyba zaraz kończę. Ale i tak napiszmy, nie, dobra, nie chce mi się. Dobra, to co by tu zrobić? Oczywiście Luka sobie zrobimy. No bo wiecie, no ja wolę zapisywać. Wejdziemy sobie tu, tu,